Jak na kasie fiskalnej ACLAS KOS_ON wydrukować raport miesięczny? Tak jak w przypadku raportu dobowego, są dwie metody na wystawienie takiego raportu miesięcznego. Możemy wejść w menu. Opcja druga, raporty fiskalne. Opcja druga, raport miesięczny. Raport fiskalny miesięczny. I mamy dwie opcje do wyboru. Czy mamy, czy chcemy wydrukować za ostatni pełny miesiąc, czyli w tym przypadku film nagrywamy w lutym, więc w, w tej opcji kasa wydrukowałaby nam raport za miesiąc styczeń, lub możemy podać rok bądź miesiąc, za który chcemy wstecz wydrukować raport miesięczny. Może być to każdy raport miesięczny za pełny miesiąc, czyli wtedy podajemy rok i miesiąc. Spróbujmy tej opcji. dwa tysiące dwadzieścia dwa zero jeden. Nasza kasa nie jest jeszcze zafiskalizowana, więc nie mamy możliwości wystawienia takiego raportu miesięcznego, ale w momencie, gdy teraz potwierdzicie gotówką, zostanie Wam wydrukowany raport miesięczny za miesiąc styczeń. Kasa w trybie niefiskalnym, u nas tego nie możemy zrobić. Jest jeszcze jeden prostszy, krótszy sposób. Przy tym sposobie kasa również nie, nasza kasa nie wydrukuje nam raportu miesięcznego, ale tak jak w przypadku raportu dobowego um, używaliśmy przycisku numer dziewięć, czyli na zielonym tle dob. Możemy użyć przycisku numer sześć, gdzie jest mieś, yy, i w ten sposób wydrukować raport miesięczny, poprzedzając naciśnięcie przycisku sześć przyciskiem numer Shift, przyciskiem Shift. Więc wciskamy Shift, wciskamy numer sześć, czyli mies. I teraz kasa wydrukowałaby nam raport miesięczny. Tak jak wspominałem, nasza kasa nie jest jeszcze zafiskalizowana, dlatego też takiego raportu wydrukować nie możemy. W Waszym przypadku raport i, i pierwszym sposobem, i drugim sposobem zostanie wydrukowany.